Dzień dobry, z tej strony dziewiętnaście Pietruszka dwadzieścia i właśnie muszę sobie trochę wyczysi-, wy-, wyciszyć. Em, dajmy na minus dziewięć, może zobaczymy, jak to będzie grało. You died? What? Czemu you died? Nie wiem, czemu umarłem i co mnie tak naprawdę zabiło, ale okej. Może, nie wiem. Hmm, ciekawe. A, może ten guard, który tu chodzi, sobie tak stanąłem. Może tak, tak, tak. No, ten guard. No, w każdym razie, y, jesteśmy w tym samym miejscu, ale ja sobie jeszcze mapę tam zabrałem, która y, była możliwa do zabrania, nie wiedziałem o tym, y, że takie opcje są. I przejrzałem, gdzie w zasadzie powinienem iść zbierać monety, więc powinienem iść tutaj. Tam przy okazji musimy iść do tego hiding place'a. No, w sumie tam, gdzie nam to oznacza. Tak, więc musimy... Oj. Ostatnio tu zeskoczyłem i było wszystko ok, nie? I to jest wszystko kwestia timingów, mam wrażenie, bo... Ha. No cóż, jest jak jest. Bo próbowałem sobie to poza wideo właśnie zrobić. No i normalnie sobie zeskoczyłem bezproblemowo, nie? Dobra, jesteśmy. No teraz tu będą kampić. Dobra, pytanie, gdzie teraz tu jest jeden, czy nie? Nie. Dobra, to wskakujemy tu. Jest git. Pick up. O, a tu jeden niestety chyba został zabity przez te stworki. Dobra. Zasejwujemy sobie to, bo do tego momentu jeszcze nie doszliśmy, więc trzeba save'nąć.
Two days without Amber. It's starting to get to me.
No ci ludzie też biorą ten amber, dlatego my ich słyszymy najprawdopodobniej. Dobra. Dobra, udało się. Dobrze, że one jakby nie słyszą tego, że jesteśmy na górze, zasejwujemy sobie. Bo tak to by była tragedia, gdyby słyszały te kroki, które my robimy na tych szafkach. To serio byśmy tu życia nie mieli, ale na szczęście deweloperzy zrobili tak, że nie znęcają się aż tak bardzo nad graczem. Czajcie, że tam jest Pocket Sand i ktoś by chciał po to pójść? Przecież to nie ma sensu tutaj. <laughs> To dosłownie nie ma sensu. Dobra. Udało się. Secondary objective. Dobra, mamy kolejnego coina. No i tak naprawdę wszystkie te coiny, które... Ja tam miałem bardzo mało tych coinów w wcześniejszym wideo, yy, które nocą robiłem. To no wiecie, no trzeba było się to, tu zawrócić jednak. Dobra.
Something's making a noise over there.
Bloody roofs go faster than we can repair a wall.
Uf.
We just finished redoing one gallery when another threatens to collapse. Couldn't we cut the roofs? Seriously, rather than reinforce all around. It's about as much use as bird shit on a pump handle.
Dobra, wolę sobie iść tędy chyba mimo wszystko. Więc tu sobie damy save'a, bo jesteśmy w miarę w takim bezpiecznym miejscu, powiedziałbym. I pójdziemy albo tą ścieżką, co szliśmy we wcześniejszym wideo, albo tutaj gdzieś jest jakaś chyba moneta.
Strange.
Strange. Tu nie wiem, czy gdzieś nie leżała jakaś moneta.
Nothing to reports. Two days without Amber. It's starting to get to me.
Albo tam. Chyba nie. Już nie wiem, albo tam, o tam gdzie oni pracują, chyba tam coś leżało. Więc i tak czy siak musimy tu zejść. Ale... Dobra.
Looks like there's something out there.
Oh, shit!
Who goes there?
This one's for me!
No nie no, insufficient amber, seriously.
Forward! Don't let it get away! There! Forward!
Dobra, co by tu można było zrobić? A tu zejdziemy do tych robali. O, okej. Okay. Pu, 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 to musimy... Czekaj, a ja mam... A nie, ja może mam do wypicia amber, tak? Czy nie? Zobaczmy. No mam, no właśnie. Czemu mi pokazało insufficient amber?
Two days without Amber. It's starting to get to me.
Dobra. Wyłączyliśmy sobie światło. No i teraz pytanie, czy...
Come on, concentrate, open your eyes and pull your fingers out.
Two days without Amber.
It's starting to get to me. Hey, I think we'll just take a quick look.
Huh, jakby tu wrócić? Dobra, dajmy sobie tu save'a. Yy, natomiast yy, jakby tu wrócić, to jest dobre pytanie. Czy on tu...
I must have been dreaming.
Nie. Uch. I co teraz? <laughs> Dobra, nie wiem, loaduję to, bo to sensu nie ma przecież. <laughs> Stanie tutaj. E, przecież nigdzie nie wskoczę, bym musiał przez to robactwo znowu przechodzić.
Understood.
Sens. Eee, man, czemu to jest taka pozycja? Czy da się tam w ogóle? Chyba się nie da tam wskoczyć, co? Chciałbym bardzo, żeby się dało, ale chyba się nie da.
Under. What?
O,
A monster!
o da się, ale o, zauważył. Dobra, to możemy spróbować. E, da się wskoczyć na to, na ten, ten, więc trzeba...
All right.
Czemu ten się striggerował?
I must have been mistaken.
Patrzę, ten teraz idzie dalej. Wcześniej... No co jest?
Nobody here.
Gdzie tam ten polas? Nie wiem. No i oczywiście nie może się udać skok, nie? O, oczywiście, oczywiście nie może się udać skok w momencie, kiedy już oni se poszli i mnie nie będą widzieć.
All right.
Teraz znowu musimy poczekać, aż on przejdzie.
Well, I must have been dreaming.
No cóż, jest jak jest.
Nobody.
Dobra, please, teraz skok się musi udać. Dobra. Udało się, więc zasejwujmy sobie <laughs> dla pewności, żeby nie było, to jesteśmy w bezpiecznym miejscu. Nie idziemy wyżej. Potrzebujemy jeszcze dwa tokeny.
Two days without Amber. It's starting to get to me.
Jeden w ogóle jest chyba tu, jak... Tak, tutaj, no. Przez to, że się nie świecił, to, że tak powiem, nie zabrałem go chyba w poprzednim wideo. Takie dziwne miejsce. O. Mamy naszego agenta. On ma Amber? Nie.
What? You were misled, my friend. Shh. For goodness sake, shut up. I don't want to know, all right? I don't want to finish in the nick or worse. Never mention it to me again. Hey, let's see, you never know. Don't move. I'm coming.
Nie no, myślałem, że on pójdzie to sprawdzić, no. <laughs> Oj, karamba. Powinien to sprawdzić, czy ktoś tam jest. No, nie sprawdzi tego. Dobra, mamy ten żeton, mamy. Musimy poczekać niestety. Patrzę, teraz dwójkę jedną to jest.
Hey, is it you who sells amber? What? You were misled, my friend. You're joking. Shit. Shh. For goodness sake, shut up. I don't want to know, all right? I don't want to finish in the nick or worse. Never mention it to me again.
Dobra, teraz? On się będzie zawracał? No co za typiarz. Dobra, teraz. Dobra, i save. I teraz można użyć Ambera w razie czego. Oni tu będą szli? Czy nie? W razie czego mam save'a. Ten przeszedł, a łucznik...
Hey, I think I saw something. Looks like... Open your eyes. Hello there.
No dobra. Dobrze, że save'owałem, bo jednak tu wchodzą. To sprawdzać. Dobra, to robimy tak.
Is someone there? Oh shit! This one's for me!
To jednak nie robimy tak. Yy, to trzeba poczekać. Poczekać, aż przejdzie. A później to w sumie nie wiem co. Trzeba poczekać, aż przejdzie.
Whoa.
Dobra, udało się. To. Nie, ale to zawsze jest stresujące, kiedy musisz na tej ostatniej miejscówce trzymać to, żeby... No... Musisz, chwilę ci zajmuje po prostu otworzenie drzwi. I czekasz, aż je otworzysz, a ktoś tam może wyjść. Dosyć stresujące to jest. Dobra, przechodzimy y, do kolejnej miejscówki,
There were other worlds
gdzie mamy tutaj kolejne dziesięć żetonów i kolejne miejsce do zrobienia, ale to ja myślę, że już w kolejnym odcinku.
on the continent, but this one is the only one on human territory. I don't care.
A ja dziękuję za oglądanie i co?
Well, this is gonna be a long day.
No i widzimy się w kolejnym odcinku. Ło, ale gwiazdy. Dobra.